Zastanówmy się, co by było, gdyby Polska przyjęła w szesnastym wieku protestantyzm i zamiast pozostać jedną z cór Kościoła katolickiego, została jednym z centrów protestanckiego świata. Czy gdyby do tego doszło, to Polska odbiłaby Śląsk z rąk Habsburgów, zajęła Estonię oraz Ingrię w ramach wojny ze Szwecją o dominację nad Bałtykiem? Czy Rosja dostałaby się pod but Rzeczypospolitej i została podzielona na mniejsze księstwa i zwasalizowana? A może wojska Rzeczypospolitej triumfalnie wkroczyłyby do Bachczysaraju i zakończyły istnienie Chanatu Krymskiego? A Osmanowie po upokarzających klęskach zrzekliby się swoich praw do hospodarstwa mołdawskiego. Może. Z kolei na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku polskie elity zamiast skupiać się na idei odzyskania niepodległości, martwiłyby się, jak utrzymać wieloetniczną monarchię rozrywaną przez nacjonalizmy narodów zamieszkujących rozległe obszary Rzeczpospolitej. A może to bajadurzenie i wizja świata niczym z pierwszych odsłon gry Europa Universalis. Teraz już na poważnie. Oto jeden ze scenariuszy. Nazwijmy go Rzeczpospolita Protestancka. Historia alternatywna. Jest rok tysiąc pięćset pięćdziesiąty piąty. Na tronie Królestwa Polskiego i Wielkiego Księstwa Litewskiego zasiada ostatni z przedstawicieli dynastii Jagiellonów, Zygmunt drugi August. Dla Europy jest to czas wielkich przemian. Wiele krajów na kontynencie przechodziło na protestantyzm. Kościół katolicki zaś przeżywał kryzys. Do roku tysiąc pięćset pięćdziesiątego piątego takie kraje jak Anglia, Szwecja czy Dania zerwały swoje więzi z Rzymem i przeszły na nową wiarę. Co istotne, lenno-polskie, czyli Prusy Książęce, przeszły na protestantyzm już w roku tysiąc pięćset dwudziestym piątym. Kończyła się wojna religijna w państwach Rzeszy Niemieckiej między cesarzem Karolem piątym a protestanckimi książętami, uwieńczona w augsburskim pokojem religijnym i wprowadzeniem zasady cuius regio, eius religio, czyja władza, tego religia. W takiej atmosferze w roku tysiąc pięćset pięćdziesiątym piątym zostaje zwołany przez króla Sejm w Piotrkowie. Król ulega namowie części szlachty, w tym Andrzeja Frycza Modrzewskiego, twórcy dzieła o naprawie Rzeczypospolitej.
i zwołuje Sobór Narodowy. Sobór Narodowy pod przewodnictwem Jana Łaskiego przy udziale wielkich reformatorów protestanckich, takich jak Jan Kalwin. Stop. Tutaj następuje rozdzielenie naszych światów. W naszej rzeczywistości król finalnie nie decyduje się na zwołanie Soboru Narodowego. W naszym scenariuszu, w scenariuszu Protestancka Polska, decyduje się na jego zwołanie. Początkowo część szlachty i w szczególności król nie chcą całkowicie zrywać z Rzymem, jednak dzięki staraniom reformatorów uznano, że reforma Kościoła ma oznaczać zniesienie celibatu, liturgię w języku narodowym czy komunię pod wieloma postaciami. Takie reformy w duchu protestanckim są nie do zaakceptowania dla Watykanu. Reszta katolickiej szlachty, zachęcona obietnicą przejęcia części dóbr kościelnych i zniesienia większości danin kościelnych, zgadza się na tę reformę. Ostateczną decyzją Soboru jest utworzenie Polskiego Kościoła Narodowego. Jako że jednym z głównych orędowników Soboru był magnata Jan Łaski herbu Korab, który był kalwinistą i niewątpliwie ten nurt miałby wpływ na kształt nowej wiary. Co istotne, był to również nurt najbardziej powszechny wśród szlachty, oprócz oczywiście wiary katolickiej. Można też przypuszczać, że nowy kościół napędzałby dwie przeciwstawne tendencje. Z jednej strony król dążyłby do centralizacji nowej wiary na wzór anglikański, czy choćby na wzór protestanckich krajów Rzeszy. Z drugiej strony szlachta chciałaby uzyskać jeszcze większą, jeszcze większą autonomię poprzez nową wiarę. Wyznania protestanckie nie stanowią monolitu i w nowej protestanckiej Polsce zapewne ciągle dochodziłoby do rozłamów. Tak jak w naszej linii czasowej doszło do powstania braci polskich, zwanych przez swoich przeciwników Arianami. Możliwe jednak, że te tendencje byłyby hamowane przez króla, a może nawet przez Sejm w późniejszym okresie, po okrzepnięciu nowej wiary. Bardzo ważne byłoby doświadczenie Jana Łaskiego, który organizował zbiory protestanckie w Niderlandach, a co może ważniejsze, miał swój udział w stworzeniu wiary anglikańskiej. Anglikański, dość scentralizowany kościół mógłby zostać wzorem dla polskiego kościoła narodowego.
Zmiana wiary na protestancką nie zmieniłaby podejścia szlachty dążącej do osłabienia władzy królewskiej i chęci wprowadzenia królów elekcyjnych. Na Zygmuncie drugim Augustie kończy się dynastia Jagiellonów w naszej linii czasowej. Jakkolwiek Zygmunt drugi August ma w scenariuszu Protestancka Polska pewnego asa w rękawie, by kontynuować swoją dynastię. Tym asem jest rozwód. Niczym Henryk ósmy. Katarzyna Habsburżanka przestaje więc być żoną króla, a władca Polski może poszukać nowej, młodszej żony, która urodziłaby następcę tronu. Nie ma pewności, czy taki potomek by się urodził, prawda? Ale prawdopodobieństwo przetrwania dynastii Jagiellonów wzrasta w tym scenariuszu. Wszak król miał córkę z nieprawego łoża, Barbarę Woroniecką. Przyjmiemy więc dla naszego scenariusza, że dynastia Jagiellonów jest na tronie Polski i Litwy dalej. Rzeczpospolita obojga narodów. W scenariuszu Polski protestanckiej do Unii Lubelskiej dochodzi tak czy inaczej. Do tego dążył ruch egzekucyjny, a który w tej linii czasowej zyskuje jeszcze większy wpływ na kształtowanie polityki wewnętrznej państwa. Mimo że na Litwie byli możnowładcy o antyunijnej orientacji, jak Mikołaj Czarny Radziwiłł, jednak ciągłe zagrożenie ze strony państwa moskiewskiego, a później Cesarstwa Rosyjskiego skłoniłoby Litwę prędzej czy później do Unii z Polską. W scenariuszu protestanckim również dochodzi więc do Unii Lubelskiej w podobnym czasie. Predystynacja. Ważną cechą kalwinizmu jest predystynacja. Pochylmy się więc nad tym zagadnieniem. Według predystynacji los każdego rozstrzyga się jeszcze przed jego narodzeniem. Bóg z góry jeszcze przed narodzinami człowieka wskazuje tego, kto zostanie zbawiony, electi, a kto potępiony, reprobati. W kalwinizmie obca jest katolicka zasada facienti quod in sed est, Deus non degenat gratiam, czyli temu, kto robi, co w jego mocy, Bóg nie odmawia łaski. Max Weber, dziewiętnastowieczny socjolog, prawnik, uznał, że katalizatorem procesów, które doprowadziły do powstania kapitalizmu, była właśnie kalwińska doktryna predystynacji.
Łaska zbawienia była udzielana bez względu na, nazwijmy to, chęć poprawy, była nadawana z góry, a brak możliwości sprawdzenia, czy po śmierci czeka nas wieczne szczęście czy cierpienie, powodował, że wszystkie aspekty życia wiernych przenikał nieustanny lęk. Jednym ze sposobów, by ten lęk zagłuszyć, było udowadnianie sobie i otoczeniu poprzez styl życia, że jest się zbawionym. Dodając do tego koncepcję Beruf Marcina Lutra, która promuje ideę, że każdy człowiek ma powołanie, swoisty dar od Boga i powinien dążyć do jego realizacji poprzez pracę. W praktyce połączenie zawodu jako powołania z doktryną predestynacji coraz mocniej wiązało wyznawców z doczesnym życiem. Dla kalwinistów próżniactwo było ogromnym grzechem i tylko nieustanna praca mogła złagodzić psychologiczną traumę wynikającą z doktryny predestynacji. Gdyby to postrzeganie świata mocno zakorzeniło się w stanie szlacheckim na dłuższą metę, mogłoby pchnąć gospodarkę Rzeczpospolitej na nową, bardziej dochodową i rozwojową drogę. W szczególności, że Rzeczpospolita Protestancka z powodów handlowo-religijnych miałaby silne więzi z Niderlandami, gdzie idea predestynacji szczególnie mocno się zakorzeniła. Gospodarka Rzeczpospolitej Protestanckiej. Początkowo niewiele by się tutaj zmieniło. Rzeczpospolita dalej byłaby krajem opartym w większości o system folwarczno-pańszczyźniany, w szczególności, że szesnasty wiek to były czasy zboże płaci. Rozwój miast również byłby zahamowany, tak jak w naszej katolickiej linii czasowej. Miasta w mniemaniu szlachty były dla niej pewnym zagrożeniem. Ośrodki miejskie magicznie nie zaczęłyby się rozwijać tylko z powodu zmiany wiary. Do tego potrzebna byłaby wola ludu, wola narodu politycznego, czyli szlachty. Zmiana wiary, gdzie lokalna szlachta miałaby większy wpływ na wybór kapłanów, mógłby nawet zwiększyć poziom szlacheckiej swawoli. Z drugiej strony, jako że w ruchu egzekucyjnym dużą rolę odgrywała szlachta protestancka, to można by przypuszczać, że postulaty tego ruchu, ruchu egzekucyjnego, zostałyby zrealizowane w większej części. Oznaczałoby to zachwianie potęgi magnaterii i wysunięcie się średniej szlachty jako głównej siły sprawczej w tworzącej się Rzeczpospolitej obojga narodów.
Reformy w pewien sposób wzmocniłyby króla poprzez utworzenie wojska kwarcianego, jak to się stało w naszym czasie, czy dalszą skuteczną egzekucję królewszczyzn. Do tego znaczna część majątku kościoła przeszłaby zapewne we władanie króla. Trzeba jednak zaznaczyć, że sytuacja kmieci, czyli stanu chłopskiego, nie byłaby inna niż w naszej rzeczywistości. Przynajmniej początkowo. W naszej linii czasowej ruch ten doprowadził do między innymi zakazu opuszczania wsi przez chłopów bez zgody właściciela. W scenariuszu Polski protestanckiej ten zakaz również by wprowadzono. Zmiana wyznania miałaby jednak wpływ w dalszej perspektywie na gospodarkę kraju. Zmiana wiary miałaby ogromny wpływ na postrzeganie świata, a centralną ją częścią byłaby już wspomniana predystynacja. Mniej zamożna szlachta zaczęłaby szukać zajęć, które mogłyby dać jej zysk, który potwierdziłby certitudo salutis, pewność zbawienia. Ten strach mógłby być motorem do tego, by szlachta zaczęła prowadzić bardziej aktywny tryb życia. Jako że z roli wielkich pieniędzy mieć by nie mogła, wchodziłaby w mocniejsze kontakty z mieszczaństwem w celu rozwoju handlu czy manufaktur, w szczególności w czasie dekoniunktury na zboże. Możliwe, że dla potrzeb manufaktur potrzebne byłyby większe zasoby ludzkie, które migrowałyby do miast. Szlachta, chcąc spróbować swoich sił w handlu czy produkcji dóbr, musiałaby uwolnić zasoby ludzkie w postaci chłopów. Mogłoby się okazać, że zachęcałaby wręcz kmieci do opuszczenia swoich dóbr. Kalwińska Polska miałaby zapewne szersze kontakty z kalwińskimi Niderlandami, gdzie idea handlu i produkcji dóbr było dużo bardziej rozwinięte i rozpowszechnione. Konstytucje, czyli ustawy zabraniające szlachcie wykonywania miejskich zajęć, stałyby się martwym prawem albo zostały zniesione. Możliwe, że Rzeczpospolita zaczęłaby tworzyć kompanie handlowe na wzór holenderskich do lepszego zarządzania i eksploracji wschodnich, rozległych terenów Rzeczpospolitej. Takie działanie końcowo mogło doprowadzić by do wzrostu znaczenia miast, do których przenosiłaby się szlachta związana z handlem i rzemiosłem. Mogłaby ona wymusić pewne zmiany w prawodawstwie na korzyść miast w dłuższym okresie. Potrzeba uwolnienia sił roboczej, sił roboczych w postaci chłopstwa, połączone z ideami równości w kalwińskiej wizji świata, mogły również spowodować, że wolność osobista chłopom zostałaby zwrócona.
Rzeczpospolita Protestancka z racji swojego wyznania byłaby bliższa Niderlandom, jak już zostało powiedziane. I myślę, że tutaj niechybnie narastałaby współpraca na polu gospodarki i kultury. Kto wie, czy kraj polderów nie stałby się oknem na świat w kwestii wypraw kolonialnych dla Rzeczypospolitej. Wyobrażam sobie współpracę tych dwóch krajów na tym polu, choć Rzeczpospolita ze względu na położenie geograficzne byłaby tym mniejszym bratem. Takie przeobrażenie stanu szlacheckiego i osłabienie magnaterii mogłoby doprowadzić do mniej oczywistych rzeczy, a mianowicie zajęciem się spraw dróg i traktów w państwie. Takie sprawy jak wspólne utrzymywanie duktów mogłoby zadziałać jako spoiwo do choć częściowej centralizacji państwa, czy choćby pchnąć polski parlamentaryzm bliżej w stronę angielskiego. Nie oznacza to, że społeczeństwo Rzeczypospolitej stałoby się takie jak społeczeństwo Niderlandów. Pewnie jednak, pewne jednak wskaźniki społeczne mogły się przesunąć w inną stronę niż miało to miejsce w naszej linii czasowej. Na koniec zapraszam do wytoczenia ciężkich dział i niezgadzania się z moją wizją. Może według Ciebie, widzu, jest ona aż nadto optymistyczna. Można przecież przykładowo polemizować z samymi myślami Maxa Webera dotyczącymi wpływu protestantyzmu na rozwój kapitalizmu. W przyszłości chciałbym omówić politykę zagraniczną Rzeczpospolitej Protestanckiej. Jakby się zmienił układ sił w Europie w tym scenariuszu, jaką rolę Rzeczpospolita odegrałaby przykładowo w wojnie trzydziestoletniej i czy by do niej w ogóle doszło. Opowiem też, dlaczego moim zdaniem w scenariuszu protestanckim nie dochodzi do wojny domowej między protestantami a katolikami. Co w takim scenariuszu z prawosławiem bez Unii Brzeskiej? Też bardzo ciekawe pytanie. Jeżeli się spodobało, to proszę Cię, słuchaczu, o zostawienie lajka, kliknięcie w dzwoneczek i oczywiście subskrypcję kanału oraz zachęcam do komentowania. A jeżeli się nie spodobało, hmm, to też zostaw. Może następne filmy Ci się spodobają. Cześć, czołem, do zobaczenia.